To jest bój chrześcijański. Ja pamiętam, kiedyś też brat mi opowiadał, gdzieś tam przyszedł sobie na obiad do restauracji, gdzieś tam w przerwie w pracy w Warszawie i wchodzi do restauracji człowiek, kolczyk w nosie, długie włosy, siada obok przy stoliku, brat tam w garniturze, krawacie, no i mówi tak sobie porównuje naturalnie, nie? No i tam różne rzeczy pod adresem tego gościa snuł. I w pewnym momencie jemu, bratu przynoszą obiad, temu człowiekowi przynoszą obiad, brat zaczyna sobie jeść, a ten człowiek co robi? W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Żegna się. Żegna się. Świadomość życia chrześcijańskiego, niekoniecznie związana z wyglądem zewnętrznym, tylko z sercem. Drodzy, sakramenty to jest taki papierek lakmusowy. Jeśli rzucasz sakramenty, jeśli zarzucasz spowiedź i tym samym komunię, to znak, że zaczęło się dziać coś niedobrego, że coraz więcej cierni wyrasta na twoją drogę i trzeba się bardzo pilnować, żeby się nie poranić, wchodzić coraz większym slalomem. Nie ma co się tak męczyć. Lepiej to rozwiązać w konfesjonale, przy sakramentach. Jest taka pokusa dzisiaj, żeby wiarę w Jezusa zamienić sobie w wiarę w Łazarza. Słuchaj, tak sobie myślałem, modliłem się tym słowem, że dzisiaj chyba ludzie zamieniają czasem Jezusa na Łazarza. Dlaczego? Bo uśmiercają Jezusa. Uśmiercają Jezusa, zabijając sakramenty w sobie. Natomiast Łazarz miał taką kiepską właściwość po 7 dniach w grobie, że cuchnął. Nie wytrzymasz przy martwym Jezusie. Jeśli zabijesz Jezusa przez to, że zabijesz spowiedź i komunię świętą, to nie wytrzymasz. Zacznie ci przeszkadzać wszystko, co związane z Bogiem. Jeśli pójdziesz po tej drodze zarośniętej cierniami, z krwawiącymi już nogami, to zacznie cię drażnić transmisja uroczystości religijnych w telewizji, ktoś, kto przejdzie i się przeżegna przed kościołem, kościół cię zacznie, budynek kościoła cię zacznie drażnić, to, że medalik ktoś nosi, zacznie cię drażnić, sprawy Boże zaczną ci przeszkadzać, będą ci uwierać w życiu. Jeśli uśmiercisz Jezusa.
Tylko żywy Jezus daje szczęście i w ogóle sens bycia chrześcijaninem. Jeśli uśmiercisz Jezusa, to już wszystko jest bez sensu. Kiedyś głosiłem rekolekcję dla jednego z katolickich liceów. Zamknięte rekolekcje dla dwudziestu kilku osób młodych, 19-letnich, przed maturą. No i od początku na rekolekcjach był chłopak, nazywany był Średnim. Średni to był gość, który chodził i ja z jednej strony głosiłem, że Pan Jezus żyje z ambony, a on chodził po pokojach i głosił, że to nieprawda, że Bóg istnieje, że Boga nie ma i że najpierw był plebs, a później był Bóg, żeby niektórzy z plebsu mogli, wymyślając Boga, plebsem sterować. No i tak, on głosił swoje, ja swoje. Młodzi mówili, że od roku na gadu gadu miał opis, najpierw byli ludzie, później był Bóg. No i średni oczywiście się nie chciał spowiadać, no ale przyszło nabożeństwo odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych. No i pytam się średniego, mówię, średni, słuchaj, czy ty jesteś ochrzczony? No mówi, ochrzczony. Średni miał 1,90 m wzrostu, wypięta klata, potężny, taki zbudowany, hardy chłopak. I mówię, średni, czy ty odnowiłbyś przyrzeczenia chrzcielne? Mówi, co ksiądz zgłupiał? Mówię, średni, no jesteś ochrzczony, weź i odnów przyrzeczenia chrzcielne. A średni mówi, a i tak to nie wierzę, to mogę odnawiać. No i średni zrobił ten błąd w cudzysłowie i naraził się na nawrócenie. Słuchajcie, jeżeli ktoś jest ochrzczony i decyduje się na odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych, to w 90% kończy się to jego porażką, czyli zwycięstwem Boga i nawróceniem. Średni odnawia przyrzeczenia chrzcielne, mamy specjalne nabożeństwo, przed ołtarzem taki wielki gar z wodą święconą. To była zima, nawrzucaliśmy tam śniegu z animatorami, żeby ta woda była taka lodowata. Pobłogosławiłem tę wodę. No i odnawiali przyrzeczenia chrzcielne, podchodzili do tego garka z wodą, wkładali rękę i żegnali się tą wodą święconą na znak odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych. Otrzymywali medalik i słowo na obraz z Pisma Świętego. No i średni odnowił przyrzeczenia chrzcielne, podchodzi, nie wiedział oczywiście, że ta woda jest lodowata, wkłada rękę, no to troszkę tam wypadł z tego takiego zadarcia, przeżegnał się, medalik <laughs> nałożyłem, dałem słowo i wrócił do ławki. No i następni podchodzili, nie? Tak kątem oka spoglądam, a średni zaczyna płakać, nie? Taki chłop twardy, zaczyna ryczeć jak bóbr.
I dzieciaki mówią tak, oj, niedobrze jest, średni się rozkleił. I później poszło hasło, jeśli średni się wyspowiada, to znak, że koniec świata. Średni się nie wyspowiadał, ale w poniedziałek, tydzień po rekolekcjach, zaczepia mnie na ulicy mama jednej z uczestniczek i mówi tak, proszę księdza, córka kazała przekazać, że w poniedziałek po rekolekcjach w kaplicy szkolnej średni się wyspowiada. <laughs> Dzieciaki się chyba boją, że rzeczywiście koniec świata blisko. Ale słuchajcie, drodzy, Jezus to jest żywy Bóg. Jeśli się narażasz na coś takiego, że odnowisz przyrzeczenia chrzcielne, to się narażasz na nawrócenie. Bo Jezus, jeśli poradził sobie z cuchnącym Łazarzem, nieżyjącym od 7 dni, to taki średni to był dla niego pestka. Tylko po prostu czekał na moment, żeby go wybrać. I drodzy, ta obrona, rozgadałem się strasznie, ale ląduję już. Ta obrona nasza, ta w ogóle walka chrześcijańska, to mi się tak zawsze, odkąd przeżyłem bardzo tę historię pana Michała Wołodyjowskiego z obrony Kamieńca Podolskiego, kiedy on w noc przed tym, jak oddał życie, z Baśką sobie w okopach siedział i Baśka tam zmartwiona, że jak się to stanie, jak to najgorsze, co będzie. A pan Michał mówi, nic to, nic to, tam będziemy sobie w niebie, na tych łąkach razem, nic to Baśka, tutaj tylko na chwilę. I zobaczcie, drodzy, wcześniej składając przysięgę, że albo Kamieniec Podolski, albo on, kiedy nazajutrz Kamieniec Podolski zostaje poddany przez kardynała Olszewskiego i władze ówczesnej Rzeczypospolitej, co robi pan Michał? Wysyła do Baśki wiadomość, nic to Baśka. I staje na wałach Kamieńca, wypina pierś do przodu i mówi w niebo, nic to. I ginie, dochowawszy przysięgi. Chrześcijaństwo to nie jest dodatek. Chrześcijaństwo to jest twój bój o Kamieniec Podolski. To jest sprawa honoru dzisiaj. To jest sprawa wytrwania do końca życia i powiedzenia twoim dzieciom i twoim wnukom, nic to, nic się innego nie liczy, tylko obrona Jezusa w twoim życiu i obrona sakramentu. Tylko to się liczy. I to jest najważniejsze.
Życzę Wam, drodzy, i sobie też, żebyśmy obronili sakrament chrztu, obronili sakrament komunii, obronili sakrament bierzmowania i obronili Jezusa w naszym życiu i drogę do nieba. Amen.